Pytanie jest, co zyskuję, będąc w partnerstwie, w służbie, z jakąś służbą, czyli siejąc w jakieś dzieło.
Tak, co w praktyce pytanie brzmi, co w duchowej rzeczywistości się dzieje, kiedy sieję w jakąś służbę, co otrzymuję? To jest to pytanie. Okay.
Yeah, so it's quite simple, really. When you partner with a ministry of any kind, you're obviously, number one, giving into God's kingdom.
Więc jest to dosyć proste, kiedy partnerujesz z jakąś służbą, jakąkolwiek. Po pierwsze, dajesz w Boże Królestwo.
And many times this is an offering, obviously, above your tithe.
I wielokrotnie jest to prawdopodobnie dar, który dajesz ponad dziesięcinę,
Which gives God something to bless.
który daje Bogu możliwość błogosławienia.
You are giving him something to multiply.
Dajesz mu coś, co on może pomnożyć.
The tithe opens the windows of heaven
A dziesięcina otwiera okna nieba
and puts a protection around your things.
i zakłada taki obóz ochronny wokół twoich rzeczy.
But it's our offerings that gives God something to multiply.
Ale to dary sprawiają, że Bóg może coś pomnażać w naszym życiu.
And then specifically for partnership,
I jeśli chodzi o partnerstwo,
when you partner with a ministry,
kiedy jesteś partnerem w służbie,
you can then draw on that anointing in a greater measure.
możesz korzystać z tego namaszczenia w większym wymiarze.
So the anointing on their life
Więc namaszczenie na ich życiu
can now flow to the giver.
może przepływać przez dawcę.
And so I would say those are the two main things.
I powiedziałbym, że właśnie to są te dwie główne rzeczy.
Give God something to multiply,
Dajesz Bogu coś, co może pomnożyć
and you can connect with them in partnership in the realm of the Spirit,
i możesz połączyć się w partnerstwie w sferze duchowej,
which provides strength to them,
które zaopatruje dla nich w siłę,
and also you can draw on that anointing on their life.
w moc i również ty możesz czerpać z tego namaszczenia, które jest nad ich życiem.